Hej, witajcie z tej strony Noxy i to jest Xin, o którym mówiłem w, poniedziałk w poniedziałkowym filmie. A... Mistrzu rozpoznał mnie. Tak czy inaczej, e, o co chodzi w tym Xinie? Chodzi o to, że się leczymy dużo ze wszystkiego. E, gram na Jaxa. Myślałem, że będę grał na Hecarima, szczerze mówiąc, dlatego wziąłem Ignite'a zamiast T P K, ale no trudno, zdarza się. I przejdę z wami na szybko przez runy, które gram. E, to jest tak. Conqueror. Dosyć oczywiste. Chcę się dużo leczyć i cały czas się bije, więc tak. Overheal to jest runa, z którą trochę eksperymentowałem i szczerze mówiąc robi dużo więcej niż mi się wydawało. Często jest tak, że pod koniec gry okazuje się, że Overheal zablokował, nie wiem, pięć tysięcy damage'a, sześć tysięcy damage'a, co jest ogromną ilością. Bloodline, bo to dodatkowy lifesteal. Last Stand, dlatego że często bijemy się na niskim zdrowiu, dlatego że dużo walczę, więc daje trochę więcej chyba niż Coup de Grace, ale to jest do testów. Bone Plating i tutaj Revitalize, no bo hello, dodatkowe leczenie, dodatkowa tankowatość. Okej, udało się sprzedać taki darmowy atak. Na Jaxa będziemy mieli ciężko. Jax jest, że tak powiem, bezpośrednią kontrą. Chyba że zrobi coś takiego. No i teraz już idziemy za gościem do końca. I gonimy go. I do końca. Elo, elo. No i tak trzeba... Czasem trzeba grać tak trochę agresywnie. <laughs> I tak może mnie zabić, no bo on teraz ma... O, on ma pierwszy level? Nie. Nie. Nie, dajcie mi żyć. Zasłużyłem na życie. <laughs> Zasłużyłem na nie. A... Dobra, niech będzie. Ale serio, no to było trochę unlucky. I niestety to będzie bardzo ciężka gra dla mnie, bo naprawdę Jax jest postacią, która jest broken na wszystko, co się bije, co w jakiejś części polega na autoatakach. Mój Xin to są same autoataki. Tam nie ma nic więcej. I dlatego będzie nam ciężko. Chociaż no na razie początek był powiedzmy nie najgorszy i mam przewagę expa. Nie, nie mam przewagi expa. A może mam? Nie wiem, ile z tych minionów będę miał. Dobrze, że przynajmniej maksujemy W. Bo nie wiem, czy to powiedziałem. Wow, co się dzieje z tymi C S-ami? Okej.
Nie wiem, czy uda nam się... Idzie Lee Sin. Prawdopodobnie nam się nie uda, bo on ma... Czemu? Dobra. Okej. Pięknie. Mistrzu, jesteś mistrzem po prostu, nie? Pozdrawiamy mistrza. <laughs> O, zaraz omówimy troszeczkę sobie build. Tak wprowadzę was w to, o, czym będziemy grali, żebyście lepiej zrozumieli postać, z jaką tutaj się spotykacie. Więc tak, e, zaczekam chwilę na Cloth Armora. Pierwszy przedmiot, jaki będę robił, to Botrk. Dlatego, że jest dosyć dobry do dueli, daje atak speeda, co dla Xina jest dobre, bo co trzeci atak masz mocniejszy, więc chcesz często atakować. I trochę łatwiej jest wtedy podrzucić przeciwnika i w ogóle, w ogóle ze wszystkim jest łatwiej, jak masz więcej atak speeda. To jest generalnie dobra zasada, którą warto się kierować w życiu. Wszystko jest lepsze, jak ma się trochę więcej atak speeda. A poza tym więcej A D. To też jest taka, taka generalnie, no to, to jest wiadomo, że jak mocniej bijesz kogoś, to, to bardziej go boli. Eee, poza tym, no przydatny aktyw do gonienia. Eee, to, czego mi nie daje, to trochę tankowatości na Jaxa, ale Jax e, teraz jest lekko w plecy z expem. Raczej wątpię, żeby próbował jakiejś agresji, zwłaszcza jeżeli... No, zwłaszcza bez Hecarima. E, Hecarim ma dwa jeden. Mam nadzieję, że on tutaj jakoś nie będzie przychodził, ale do mnie za to przychodzi mistrzu. Co możemy składać dalej? To jest ciekawsze. To chcecie usłyszeć pewnie. A dalej mamy wiele opcji. Jedną z nich jest Guinsoo. Mm. Jest Wit's End, który na Jaxa de facto no, jest nie najgorszy w sumie, bo część damage'a przynajmniej mu zmniejsza e, i daje mi heala, tylko że Wit's End to jest raczej przedmiot, który lepiej budować w późniejszych fazach gry. E, chociażby z tego względu, jak teraz po zmianach on... E, jak wygląda jego damage, że to nie jest równe czterdzieści dwa, tak jak było wcześniej, tylko że zależy on od levela. Mm, I tak na trzynastym, dwunastym levelu to już robi dużo. Wcześniej raczej nie warto w to inwestować. Na pewno nie jest to przedmiot, który chce się składać wcześniej, to wam mogę powiedzieć na pewno. Troszeczkę zonujemy. Okej, nie żyjesz, Jax.
Okej, żyjesz, Jax, bo pokisiłem Ignite'a. Wiecie co, no nie chciałem go ignite'ować, bo jestem taki trochę greedy czasami. Myślałem, że zginie. Byłem pewien, że jeżeli tak długo nic nie robił, to że nie odskoczy mi w ostatnim momencie. I w sumie nie wiem, skąd był pomysł, że skoro wcześniej nie skakał, to że w ostatnim momencie teraz nie skoczy. Ale zapomnijmy o tym. A o, ciekawym przedmiotem jest Spear of Shojin. I to jest w ogóle... E, warto, żebym to troszeczkę bardziej omówił, bo to jest przedmiot, który na pierwszy rzut oka może wam się wydawać, że nie do końca pasuje do tej postaci, a przynajmniej do tego stylu gry, który ja tutaj robię, e, czyli do takiego D P S Xina, ale tak naprawdę on bardzo pomaga przez to, że częściej masz Q. E, bo nie chodzi o cooldown reduction, chodzi o tą część z pasywy, że jak tam zerkujesz, to potem każdy atak przywraca dwadzieścia procent innych umiejętności. Bardzo Xin się nagle robi taką postacią, która się przylepia do przeciwnika. Jak wcześniej macie tylko jedną inicjację, to ze Spear of Shojin już przyklejacie się do przeciwnika na bardzo długo i no, skaczecie do niego cały czas. Na leczenie zwiększone też to wpływa, bo ten przedmiot mocno zwiększa D P S. Z tego względu, że... O mój Boże, ale co zrobiłem. To było fatalne. Myślałem, że zresetuję autoatak. Ani go nie zaatakowałem, <laughs> ani go nie dogoniłem na atak z Q potem. Hecarim jest na bocie, nie muszę wardować. Na razie. A, także Spirit też jest ciekawą opcją. Spirit jest dobry, jak już macie kilka przedmiotów, bo nie chcemy wszystkiego inwestować. A jak coś ta gra, jeżeli chodzi o rankingi, to jest jakiś gold, goldy, pewnie platynę, coś takiego. Widać to chociażby po tym, że Jax bardzo się już mnie boi. On w ogóle nie podchodzi pod farmę, a jest w takim mocno wygrywającym matchupie. A niedługo może porobię trochę poradników, jak się zachowywać w takich sytuacjach, na przykład z perspektywy tego Jaxa. On na pewno nie powinien się aż tak bać, nie? Bo to nie jest tak, że ja go mogę jakoś zoutplayować. <laughs> Xin, Xin nie bardzo ma potencjał do outplayu, no chociaż od biedy. Popatrzcie, mogę czasem mu sprzedawać taki darmowy hit. Dlatego, że się co chwila healuje i mam tego overheala, który jest mocny i jest tym shieldem. Właśnie, jestem shieldem, ale to powiedziałem dobrze.
Ally has been slain.
Nice. Mistrzu! Mistrzu, jak ty to robisz? Powiedz mi, gdzie jesteś? Tutaj jesteś. Jak ty to robisz, nie? Że jesteś taki przystojny w tej grze. Z tymi czerwonymi rękawicami. Moje ręce są gołe. Pozbawione włosów i w ogóle. Ej. A, dobra, dopiero zauważyłem, że gościu, na którego gram, yy, nazywa się Bosman robi kupę. W sumie, w sumie to, to trochę tłumaczy może yy, sposób jego gry.
Has been slain.
A tak swoją drogą a propos osób, które mnie rozpoznały, to jeszcze był Mario chyba. No i to mi się podoba. <laughs> Zobaczymy, czy oglądają, czy tylko kojarzą. Nie? Czy są widzami. Czy wiecie, czy widzami, czy widzami. To są dwa rodzaje widzów. If you know. A jeżeli chodzi o wygrywanie linii, bo czasami też się znajdziecie w takiej pozycji, to możecie zrobić też taki patent z freezowaniem. To też jest dobre. Zostawiacie falę minionów. Im większą macie przewagę, tym łatwiej jest ustawić freeze, bo... No tak. No bo możecie zostawić więcej minionów. Na przykład ja mógłbym zostawić całe pięć, nie? Koniec końców tak nie do końca zrobiłem tego freeza, ale to nieważne. A freezowanie jest dobre dlatego, że przeciwnik traci złoto. Bo patrzcie, mój Jax musi robić jakieś dziwne rzeczy. On nie jest nawet przy tych umierających minionach, no bo potencjalnie jakby tutaj był, to ja mógłbym po prostu w niego wbić i szybko go sprzątnąć. A dużo łatwiej się fryzuje też na postaciach, które są albo mocno tanki, albo mają jakieś leczenie. No ja mam tego lifesteala. Jeżeli nie zginie, nam idzie Kata. Masę traci expa Jax. On ma siódmy level. Okej, no dobra, jest na midzie, to puszujemy. Akurat w takim, w takiej sytuacji do, dobrze jest, żeby twoja drużyna też uważała. Bo tutaj nie wiem, dlaczego Kata dała po prostu temu Jaxowi wbić, zamiast stać z tyłu. Okej. Okay. Mm, nie wiem, czy to było worth. Na pewno to było trochę niepotrzebne.
Your team has destroyed.
No nic, przepchnijmy w tą falę dalej w takim razie.
Killing spree.
Mistrzu nie zawodzi. Akurat teraz <laughs> zawiódł, jak spojrzałem.
Widziałem tego warda jak coś, ale już najpierw chciałem sprawdzić, czy nie ma tutaj jakichś kampów do zrobienia.
An enemy has been slain.
W sumie zanim się wrócę, dobrze byłoby jeszcze Heralda wziąć. Nie wiem, czy zdążę na to, żeby e, użyć go na jakiejś wieży. Zdążę, na midzie. Okej. To rzucimy go na midzie tylko dla turret plate'ów.
Turret plating will soon fall. An enemy has been slain.
Z tego co pamiętam, wiecie co? Spróbuję czegoś. Można Heralda rzucić stąd, stąd tutaj. O mój Boże, ale raki z nas. I nie dostanę turret plate'ów. Okej, jestem zły. Biorę wieżę <laughs> zamiast tego. A dało się to troszeczkę lepiej ugrać, nie? Tak, żeby zgarnąć jednak te darmowe złotko. Ja nie mam many. Wolę to zostawić mistrzowi. Ufam mu. O nie, mistrzu, ja dalej nie mam many. Mistrzu, <laughs> żyj! Dobrze, żyję. Stawmy warda. Żeby wiedzieć, jak Ekko będzie gdzieś tędy szedł, albo tędy może. O, dwa tysiące osiemset złota. I co my możemy z tym fajnego zrobić? Zróbmy tak. Zróbmy tak i tak. Szykujemy się na Guinsoo. Z Guinsoo już co drugi hit będę miał e, dodatkowe leczenie. Stąd. Poza tym ono daje mi i A P. Czy Guinsoo daje też A D? E, ale na pasywie. Czekajcie. Aha, ono już nie daje A D i A P, tak? Ono daje penetrację. Nieważne. I tak jest bardzo dobre. <laughs> Chociaż jest dla nas o tyle gorsze, że na przykład ta część z penetracją magiczną trochę idzie do kosza. Bo chyba tylko na S robi magiczny damage. Tak. No przynajmniej nie idzie całkiem do kosza. Ewentualnie później Wit's End będzie jeszcze robił.
O co tutaj chodzi? Dlaczego mielibyście chcieć się ze mną bić? Jak ja jestem nie do zabicia? Za mało jeszcze pokazałem im swojej dominacji. Koledzy nie wiedzą. Ale zaraz się dowiedzą jeszcze. Czy ja coś mówiłem? Tak, coś mówiłem jak coś. Wcale się nie wycofałem z tego. Nie, no dobra, tak serio, to myślałem w pewnym momencie, że nie żyję. To było straszne. Jakbym nie dostał tego fraga. Gdybym miał tutaj Guinsoo, to wszyscy byliby posprzątani. Tylko attack speeda miałbym dużo więcej. Popatrzcie na Overheala. Ta runa jest porąbana. Ja nie wiem, jak ona to robi. Naprawdę. A Last Stand nic mi nie dał. Ej, wiecie co? Last Stand jest słaby. Dlaczego ja wam go poleciłem? Znaczy, może w wyrównanych grach jest lepszy niż w tej, bo w tej jednak tego topa trochę zaoraliśmy. E, ale Overheal. Overheal to jest runa, która dalej po prostu mnie tak zadziwia. dwa tysiące sześćset damage'a w tej grze zablokował. Jak? Kiedy? Bo ja nie mam, nie mam pojęcia. Okej. Mamy kilka opcji. Możemy albo dołączyć do teamu, albo splitować. I chyba wolę dołączyć do teamu. Będzie ciekawiej i więcej szans na fragi. Chociaż gdybym nie miał na uwadze tego, że może być ciekawiej po prostu, to prawdopodobnie split push byłby lepszą opcją. My na split pushu nic nie możemy stracić. To jest takie stuprocentowe zagranie. Takie, gdzie zawsze wychodzimy obronną ręką. Odepchnąłem go. To nie było zbyt sprytne. No ale <laughs> jak widzicie, posprzątani. Katarina tutaj ładnie ograła chyba. I przeciwnicy poddali. O mój Boże, jaka to jest krótka gra. Ale to nic, to nic. Bo jak chcecie, to więcej gier będziecie mieli na live'ie, na którego was zapraszam. Link do live'a jest w opisie i dzisiaj będę streamował w godzinach od szesnastej prawdopodobnie. Od szesnastej do dziewiętnastej, tak myślę. Ale no, to tak pi razy drzwi. Shonorujmy mistrza. No mistrzu tutaj z tą przystojną brodą musi dostać honoru. O, czy będzie na ety? Będzie. <laughs> O, dobry damage. Ok, mam nadzieję, że wam się podobało. Na dzisiaj to tyle. Zapraszam was na streama, który będzie, to już powiedziałem kiedy, będzie na Facebooku. Link do niego jest w opisie. Jak chcecie być powiadomieni o streamach, to tam pod tym adresem tam kliknijcie w dzwonek. Znajdziecie ten dzwonek. Ja się z wami żegnam. Do dzisiaj albo do jutra. Peace.